Przekładnia Electro Command działa w następujący sposób. Do dyspozycji mamy dwa zakresy biegów, niski oraz wysoki. Na każdym z tych dwóch zakresów mamy do dyspozycji 8 biegów. Za pomocą tych dwóch przycisków możemy je zmniejszać bądź zwiększać. Oczywiście z wizerunkiem zająca przyciskiem zwiększamy biegi, z tym z wizerunkiem żółwia biegi zmniejszamy. Dochodząc do czwartego biegu i chcąc przejść na piąty bieg, musimy użyć jeszcze wysprzęglika znajdującego się z tyłu tego joysticka i po jego wciśnięciu możemy przebić bieg na piąty i dalej aż do ósmego możemy sobie biegi przełączać. Dodatkowo, jeżeli chcemy zredukować biegi z piątego na czwarty, analogiczna sytuacja, musimy użyć wysprzęglika, następnie przejść do niższego zakresu i tak aż do samego dołu możemy sobie schodzić do najniższych biegów. Sama przekładnia jest bardzo prosta w obsłudze, a dodatkowo możemy ją również doposażyć w dodatkowy nadbieg. Jest to bieg 17 do przodu. Jest on używany głównie do transportu. Przekładnia Electro Command może pracować również w trybie automatycznym w dwóch trybach. W trybie transportowym oraz polowym. W trybie transportowym przełożenia są dobierane w taki sposób, aby jak najlepiej wykorzystać atuty tego ciągnika do transportu. Natomiast w trybie polowym przekładnia dobiera przełożenia w taki sposób, aby jak najlepiej przekazywać siłę i uciąg tego ciągnika. Biegi natomiast wyświetlają się na tym małym wyświetlaczu po prawej stronie. Możemy tam zobaczyć, na którym aktualnie biegu jesteśmy. Bardzo proste i przyjemne rozwiązanie. Teraz sprawdzimy sobie, jak obsługa tej przekładni wygląda w praktyce. Uruchomimy sobie silnik. Ciągnik jest już uruchomiony. Przesuniemy sobie nieco fotel. Kierownica. Hamulec do dołu. I tak, startujemy za pomocą dźwigni rewersu. Aktualnie zaczniemy sobie z pierwszego przełożenia na zakresie niskim. Puszczamy sobie sprzęgło, ciągnik rusza. Można sobie lekko dodać gazu. I tak jak to już wspomnieliśmy przed chwilą, za pomocą przycisku z zającem zwiększamy sobie zakres. Ciągnik sobie zmienia biegi. Dochodzimy do czwartego przełożenia i aby przejść na piąty, używamy wysprzęglika znajdującego się z tyłu. Przechodzimy na kolejny z wysprzęglikiem. Damy sobie nieco gazu. Szósty zakres, siódmy i ósmy. Najwyższy na najniższym zakresie zbiegów. Analogicznie teraz redukować możemy w ten sam sposób.
Oczywiście możemy się zatrzymać wraz z użyciem sprzęgła, dźwignią rewersu i ruszamy sobie z szóstego. Tak samo możemy sobie ustalić za pomocą tego właśnie joysticka, z którego biegu chcemy startować. Czy ma to być przełożenie szóste bądź niższe. My akurat mamy teraz szóste, ale możemy z niższego. Redukujmy sobie na piąty. I aby przejść na czwarty, wysprzęglik, przechodzimy niżej i mamy niższy bieg. No myślę, że przekładnia naprawdę prosta w obsłudze, intuicyjna. Tak to się prezentuje. Zmienimy sobie zakres na wyższy. Po zmianie zakresu na wyższy pokazuje nam się dziewiąty bieg. Żeby sobie z niego ruszyć, zobaczymy, jak to się będzie ciągnik zachowywał. Też nie będziemy tutaj rozwijać jakichś dużych prędkości, bo nie mamy za bardzo miejsca, powiedzmy, bo ciągnik jest o dużych gabarytach. Ale mamy dziewiąty bieg, mamy dziesiąty, ciągnik przyspiesza, 11. Aby dokonać zmiany zakresów, oczywiście musimy się zatrzymać, tak jak to zrobiliśmy wcześniej.